Działka się sama nie przekopie, więc nie zwalniamy i działamy. Zajęliśmy się strefą wokół drzewek, tak, znowu jestem chora, i ponownym przekopaniem całej działki. Tunel właściwie cały zapełniony, a ten sprzęt mam nadzieję, że pojawia się na tej działce ostatni raz. A tutaj będzie stał mój bank. Ale jestem zabawna. Tutaj macie pana, który te moje wszystkie pomysły realizuje. I przyznajcie, że wygląda to coraz bardziej jak działka. Nic, tylko siać trawę. A nie, zapomniałam. Najpierw muszę wyzbierać wszystkie korzenie i całą tę działkę wygrabić. A tak poza tym to wsadziłam sobie rozsady dyni ozdobnej i dyni olbrzymiej do takich pięknych skrzynek po... Zresztą kto wie, ten wie. I zaczęły mi padać. I nie wiem, czy pogoda nie zagrała, czy coś innego, ale chyba nic z nich nie będzie. No trudno, na pewno spróbuję w przyszłym roku, ale w gruncie. Dzięki za oglądanie, pa!